Ja w katedrze kiedyś, przed paru laty, mówiłem kazanie o tym, że szatan działa często pod osłoną nocy i bardzo dużo grzechów takich poważnych, typu gwałty, kradzieże, napady, dokonują się pod osłoną nocy. Że szatan działa pod osłoną nocy. I przychodzi małżeństwo po mszy świętej i mówi: proszę księdza, nie wszystkie ustawy uchwalane pod osłoną nocy są złe. A ksiądz tak skrytykował. Ja mówię, ale jakie ustawy? Ja nie mówię o ustawach, ja mówię o... Proszę księdza, my rozumiemy, co ksiądz miał na myśli. Bo wtedy był czas, że bardzo dużo ustaw uchwalanych było wie- późnymi wieczorami.
Był taki okres, tak.
Był. Mnie nawet przez myśl nie przeszło, że ktoś to może tak zinterpretować. I teraz, panie Michale, drodzy państwo, co ksiądz kaznodzieja ma zrobić, żeby ktoś nie wpadł na taki przewrotny pomysł, że każde kazanie będzie ocenione pod kątem politycznym, co by człowiek nie powiedział.